Moi drodzy, święta za pasem, więc na świętach Wielkiej Nocy nie może zabraknąć czegoś, co wyznacza charakter tych świąt. Oprócz tego, że jest to najdłuższe śniadanie w roku, to też należy pamiętać, no, że nie brakuje przecież mięsiwa. Skończył się okres postu. Wszyscy, każda gospodyni domowa stara się zaskoczyć domowników dobrą pieczenią albo pasztetem. Zrobimy natomiast kaczkę. Majeranek i jabłko, które na co dzień znajduje się w kaczce, bo to taki klasyczny przepis na kaczkę, który my bardzo lubimy, to oczywiście dobra rzecz. Ale pokażę wam dzisiaj sposób na zupełnie inny aromat, który tam się w środku znajdzie. Najpierw jednak musimy kaczkę przygotować, zamarynować od środka solą i białym pieprzem. Tak naprawdę tej soli nieco więcej nacieramy, staram się opruszyć ją z każdej strony. Pieprz. Teraz musimy przygotować limonki, które będą znakomicie pachniały. W całości włożone do takiej kaczki uwolnią aromat, dzięki czemu ten aromat od środka będzie przechodził do mięsa. Ale takie limonki słabo pachną. Trzeba je ponacinać. Limonki są umyte, wyszorowane i teraz nacinamy w odstępach, ale nie do końca. Teraz dociskamy od góry. A właśnie. I to jest to, czym będzie pachniała kaczka. Mamy limonki, do tego kilka ząbków czosnku, który również damy do środka, ale ten czosnek może zostać tylko rozgnieciony, nie będę go siekał. Mam tutaj troszkę suszonego tymianku i dodaję go do środka, tam gdzie sól i pieprz. Nacieram poniekąd dokładnie, żeby tego tymianku rzeczywiście było sporo. Czego nie lubię, to doprawiać za bardzo kaczki na samym początku od strony skóry, ponieważ ta skóra to jest taki bufor, taka bariera, przez którą te aromaty na pewno nie dojdą do środka. Szczególnie jeżeli mamy skórę kaczki, która to jest dosyć tłusta i przecież wytapia się podczas pieczenia i z tym tłuszczem wszystko ścieka na dół. Mamy tymianek, jest tutaj również kolendra. Kilka ziaren kolendry dajemy do środka. Jest dobra baza do tego, żeby włożyć wreszcie tam czosnek i upychamy nacięte limonki. Poprzez to, że te limonki właśnie tam wciskamy, zaczyna się pięknie też formować cała kaczka. Może jeszcze jedna. Nieco się wybrzuszyła i nabierze ładnych rubensowskich kształtów. To dobrze, ponieważ później będziemy mogli ją ładnie również zaprezentować już na stole gotową po upieczeniu. Pytanie, czy trzeba koniecznie wiązać kaczkę? Moja odpowiedź brzmi nie. Jest znacznie prostszy, szybszy sposób na to, żeby taką kaczkę, czy też kurczaka, bo już to pokazywaliśmy, uformować. Nacinamy skórę, ona bardzo często jest nacięta już z jednej strony, właśnie po to, żeby tam włożyć końcówkę uda. I to samo robimy z drugiej strony, czyli robimy nacięcie i wystarczy teraz przełożyć po przekątnej jedno udo i drugie przez otwory.
Po zapieczeniu to wszystko zastygnie. Jeszcze tylko zajmijmy się kuperkiem, wciskamy go do środka. No i mamy wszystkie aromaty zabezpieczone idealnie w kaczuszce. Teraz już tylko musimy kaczkę upiec. No i moim zdaniem to jest jedna z tych najbardziej pracochłonnych i wymagających skupienia rzeczy, bo kaczkę pieczemy moim zdaniem na etapy. Tak, żeby była soczysta, zapieczona z zewnątrz, chrupiąca, więc warto poświęcić temu troszeczkę czasu. Więc wyjaśniam. Naczynie żeliwne, jakakolwiek brytwanka, którą macie, ale taka, którą można przykryć, bo kaczkę będziemy później piec pod przykryciem. Troszkę ją nawet podduszamy. Taką kaczkę wkładamy do czystego, suchego naczynia. O właśnie. Skoro jest tak przygotowana kaczka, to trzeba dodać jeszcze niewielką ilość soli. Soli, która pomoże uzyskać fajną, chrupiącą skórkę, więc doprawiam ją tylko od strony skóry. No i dzięki tej soli rzeczywiście ta skórka będzie wyglądała zupełnie inaczej. Wkładamy do pieca, temperatura 200-210 stopni Celsjusza i pieczemy maksymalnie 30-35 minut. W tym czasie możemy przygotować warzywa. Zaplanowałem sobie marchewkę i ziemniaki. Pokrojone ziemniaki na pół, w zupełności nam to wystarczy, natomiast marchewkę kroję w plastry pod skosem o szerokości mniej więcej 2 cm. Dobra, tak przygotowane warzywa musimy teraz tylko doprawić, tak żeby pachniały równie ładnie jak kaczka. Dlatego też ta sama przyprawa, bez tymianku, ale na pewno kolendra, którą uwielbiam i która doskonale pasuje na pewno do marchewki. Dodajemy więc kolendrę do moździerza i rozcieramy ją trochę, żeby uwolnić aromat. Do tego kilka ząbków czosnku, które kroimy w plastry. I kolendrę, i czosnek dodajemy do warzyw. Troszkę soli i pieprzu. No i ktoś powinien zapytać, przecież to trzeba wymieszać, przecież to trzeba połączyć z jakimś tłuszczem, polać oliwką. Otóż, moi drodzy, nic bardziej mylnego. Tam w naczynku jest mnóstwo znakomitego tłuszczu, nośnika aromatu tłuszczu, który wytopi się z kaczki. I to ten tłuszcz wykorzystam do doprawienia warzyw. No dobra, to wyciągamy kaczkę. O tak. Odrobina wytopionego tłuszczu, co widać doskonale na dole, i lekko przyrumieniona kaczka, zapieczona. Więc teraz będziemy zmniejszać temperaturę. Kiedy już mamy tą bazę, która przytrzyma nam wilgoć w środku, mówię o skórze, to też musimy powolutku wypiekać to mięso, żeby nie było zbyt suche, ale wypieczemy razem z warzywami. Układam więc dookoła kaczki i marchewkę, i ziemniaki.
Marchewka i ziemniaki będą piekły się, a w zasadzie dusiły razem z kaczką. Kiedy ona już jest lekko zapieczona, drugi etap pieczenia przed nami, czyli pod przykryciem, w niższej temperaturze. Zmniejszam temperaturę piekarnika do 160 stopni. Dobra. Natomiast kaczkę oczywiście można podlać niewielką ilością wody. Wody, która zacznie parować i warzywa się ładnie uduszą. No ale chyba lepszym sposobem jest dodanie przy okazji wilgoci odrobiny aromatu. Jasne piwo do środka. Przykrywamy, wstawiamy do pieca i pieczemy. No i teraz czas pieczenia oczywiście stosunkowo długi. 2 godziny minimum. Przed nami, moi drodzy, kolejny etap pieczenia. Będziemy kaczkę glazurować. Chcę sprawić, żeby jej powierzchnia była chrupiąca, ale też lekko słodkawa. Chcę, żeby ten sos, w którym duszą się teraz warzywa, również miał dosyć charakterystyczny aromat. Dlatego też wykorzystamy absolutnie unikalną rzecz w kuchni polskiej, czyli powidła śliwkowe. Przekładam te powidła do miski i do powideł dodaję pozostałą ilość piwa, którą sobie odlałem i razem to wszystko mieszam. Chciałbym uzyskać konsystencję gęstej śmietany. O właśnie. Taką konsystencję powinna mieć glazura, więc teraz chyba przyszedł czas na kaczkę. Przygotowaną piwną glazurą polewamy kaczkę. O właśnie. Teraz musimy zarówno kaczce, jak i warzywom dodać troszkę koloru, więc już bez przykrycia kolejne 15 minut w mocnym piekarniku. 15-20 to się musi wszystko ładnie zrumienić. Aromat limonki, piwa, kolendry bardzo silnie wyczuwany. No i do tego powidła, które jeszcze skwierczą na kaczce. Prosty przepis, ale dający wiele radości, jeśli chodzi o jedzenie. Jak ktoś pięknie powiedział, że nie ma większej przyjemności niż przyjemność jedzenia, to w przypadku kaczki na pewno możemy być tego pewni. Zróbcie, przekonajcie się.